To zupełnie nowy rozdział, zobacz, co mi los dał. Nie mam na to wpływu, jakie tobie karty rozdał. Wiem, co dzisiaj można i kto naprawdę głos ma. Gdy nie wieje wiatr, zawsze chwytamy za wiosła. To zupełnie nowy rozdział, zobacz, co mi los dał. Nie mam na to wpływu, jakie tobie karty rozdał. Wiem, co dzisiaj można i kto naprawdę głos ma. Gdy nie wieje wiatr, zawsze chwytamy za wiosła, wiosła. Wychodzę na prostą, czas na nowy sezon. Celujemy w kosmos, gdzie twój kombinezon. Nowe horyzonty moje oczy śledzą. Praca jest odpowiedzią, moi ludzie o tym wiedzą. Gdzieś za miedzą specjaliści popyt zmierzą, bo zawsze węszą profit, kiedy wchodzi świeżo. Kodeks honorowy, zostaw go rycerzom. Robię prawdziwy street art, obrysuję ich zwłoki kredą. Od początku, nie dla sportu, gracze rap gry znani z podziemia. Nagrywają tu swoich ziomków jak w kadrze Francji Karim Benzema. Chcieliby, żebym wymienił ich wszystkich, podał ich nawet z imienia, nie z ksywki. Z mojego punktu widzenia korzyści, jebać ich zyski. Niski pułap lotu, dawni gracze spadli z tronu. Dlatego dziś jestem gotów zgarniać więcej własnych plonów. Sporo mam płaskich tonów, poczuj smak tej prawdy, ziomuś. Nawet Robert Lewandowski słucha sobie karmy w domu. To zupełnie nowy rozdział, zobacz, co mi los dał. Nie mam na to wpływu, jakie tobie karty rozdał. Wiem, co dzisiaj można i kto naprawdę głos ma. Gdy nie wieje wiatr, zawsze chwytamy za wiosło. To zupełnie nowy rozdział, zobacz, co mi los dał. Nie mam na to wpływu, jakie tobie karty rozdał. Wiem, co dzisiaj można i kto naprawdę głos ma. Gdy nie wieje wiatr, zawsze chwytamy za wiosła, wiosła. Fa- Fałszywi ludzie, wróżę im porażki zew. Nie podaję graby, jakby witał się Joachim Löw. Kto za kim jest? Spięta sekta krwawi, wiesz? Depczą mi po piętach, ale B R to nie Achilles. Na wintesie jak zabić stres, ich dławi gniew, nie sparzy mnie tych parę lawin. Łez lub z ich twarzy krew, o czym taki leż w oczy nawinie. Ziomy mówiły mi karabin weź, to wyluzowuję jak kanabis, wiesz? Sam nie należy dopalać lecz, zawsze ją zamiast dopalać weź. Cena sławy to nie skarb, pozostawia zawsze brud. Scena jest jak domek z kart, czuję się jak Underwood. Wokół tyle zakrętów, prawdę jednak zawsze mów. Nawet kiedy klaszczę wróg po swoje wejdę w paszczę lwu. Jestem wylewny, mam przy sobie basen słów. Jeśli z czasem stracę słuch, to jakbym stracił pracę znów. Masę słów piszę na kartkach, ziomuś, i nie tracę czasu na makulaturze. Zwróciłbym naturze parę lasów. To zupełnie nowy rozdział, zobacz, co mi los dał. Nie mam na to wpływu, jakie tobie karty rozdał. Wiem, co dzisiaj można i kto naprawdę głos ma. Gdy nie wieje wiatr, zawsze chwytamy za wiosło. To zupełnie nowy rozdział, zobacz, co mi los dał. Nie mam na to wpływu, jakie tobie karty rozdał. Wiem, co dzisiaj można i kto naprawdę głos ma. Gdy nie wieje wiatr, zawsze chwytamy za wiosła, wiosła. Ja muszę iść przed siebie, wiem, wiem, Dopóki życie niesie mnie, nie, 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 nie zahamuję więcej on. Nie, nie, nie. Nowy rozdział napiszę znów.
I'm gonna go plant the bomb. I got your back.
To zupełnie nowy rozdział.
Three to go.
Próbujemy porozmawiać, nie wiem który raz. Zawsze kiedy jestem w trasie, nam się dłuży czas. Nienawidzę wtedy słów, których używasz, a ja chcę zbudować tam duży dom, nad nim duży dach.
Planting a bomb. Bomb has been planted. Two enemies left. C T spawn. One guy left. A. Go, go, go! Fire in the hole! Fire in the hole! B. Nice one, sir. You got away. I'm gonna go plant the bomb.
I got your back.
Two enemies left. One guy left. I'm gonna plant the bomb at B. Planting at B.
I got your back. B.
Bomb has...
You got away.
Terrorists win. Lock. I'm on your side. Okay, sir, let's go.
Hey! I hear him. Oh boy.
He got away.
Double doors. Good one, sir.
Three to go. Lead on, sir.
Two enemies left. Counter-terrorists win.